Co do jeszcze chciałam się dodać do byłego męża, tak, jesteśmy w separacji. To trzeba zaznaczyć, że od ponad 1,5 roku jesteśmy w separacji. I nie, mąż, że tak powiem, nie dowiedział się tego z mass mediów, prawda? Bo ja byłam w tym mieszkaniu, ja tam mieszkałam, proszę pana. Tak, mieszkałam tam. Do chwili obecnej też tam zamieszkuję. I to nie było tak, że mąż się dowiedział z mass mediów, prawda? Bo ja układałam sobie swoje życie, a mój były mąż układa swoje życie. Ale niestety dostajemy różne, że tak powiem, komentarze, bo to na mój Facebook i mój Instagram bardzo płonęły wczoraj. Wszyscy mnie zapraszali do tych znajomych, nie tylko mnie, ale również mojego byłego męża. Wypisywali do moich znajomych, do moich koleżanek, do mojej siostry wypisywali. Także, że tak powiem, bardzo gorąco się robiło. I to, a wiadomości prywatne to zostawałam naprawdę bardzo różne. Pisali różne obelgi, niektórzy proponowali coś w tych wiadomościach, także pozdrawiam tych panów i ich żony, które akurat dzisiaj się o tym dowiedzą, że ich mężowie wypisywali do mnie. Komentarze naprawdę były różne, tak jak mówiłam, że też różne oferty dostawałam. Wchodzę, że tak powiem, w spam. Patrzy mężczyzna z kobietą, z dzieckiem na zdjęciu, a on mi pisze piękną ofertę. Wie pan co, no to jest po prostu wstyd dla niego, nawet nie dla tej żony, tylko po prostu dla niego, tak.
Chciał się zaznajomić, rozumiem, tak?